Dobrze, dzisiaj porzucę swój ulubiony fioletowy na rzecz czerwonego tła, aczkolwiek <laughs> to chyba nic nie oznacza. Nie mamy dzisiaj super agresywnych komiksów, które zadziałają na was jak płachta na byka, czy coś w tym stylu. Cześć, witajcie, tutaj Jacek Kolekcjoner i w dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać komiksy, które do mnie przyszły w pierwszej połowie kwietnia. One tam miały premierę tydzień temu. Zwlekałem kilka dni, ponieważ wiedziałem, że okej, i tak teraz będzie spokojniej. A w drugiej połowie kwietnia to się zacznie. Ogólnie jak w drugiej połowie kwietnia się zacznie, to już się nie zatrzyma prędko. Druga połowa kwietnia, nie tylko w komiksach Egmontu, ale ogólnie jest potężna. Mamy nowe wydawnictwo, Nagle Komiks, tak w ogóle. Pierwsza połowa maja, druga połowa maja, ponieważ festiwale komiksowe, katalog Egmontu będzie jakoś niedługo. Cała masa rzeczy, które się będą <laughs> dziać w komiksowie. A ja mam taką skromną porcyjkę komiksów, które chciałbym wam dzisiaj pokazać. Niektóre nowe, niektóre nie do końca nowe, albo po prostu zaległości, które nadrabiam. Tak jak mówiłem, najwięcej będzie w drugiej połowie kwietnia, bo chyba w przypadku reszty kwietnia będę musiał stworzyć jakiś podział. Nie będę mógł zrobić tak wszystkiego, wrzucić naraz do jednego kotła, bo by wyszedł z tego chyba jakiś godzinny odcinek ponad. <laughs> Dlatego zacznijmy sobie od Marvelka. Tylko takiego Marvelka, którego wydaje Mucha, a nie Egmont. Moon Knight, Czerń, Biel i Krew. Kolejny komiks z serii Czerń, Biel i Krew. Ostatnio chyba był Deadpool albo Elektra. W każdym razie jeden z wcześniejszych tomów to był Deadpool lub Elektra. Wolverine też wcześniej był, więc już jest czwarty lub piąty komiks z tej serii. Twarda okładka, trochę inaczej wydawany niż te, nie wiem, miękkie oprawy ze skrzydełkami przez Egmont. To jest Moon Knight. Nie wiem, jak tam z dodrukami tego Moon Knighta, <laughs> ale swojego czasu było go mało. 17 na 26, tutaj jest troszkę większy gabaryt, nie tylko od tego, co oferuje nam Egmont w Marvel Classic w twardych oprawach. Czy mam coś tutaj do porównania? W sumie mam. W sumie to mam i mogę przy okazji zahaczyć o ten temat, ponieważ nadrabiam sobie Silver Surfera, Slotta, który wyszedł w styczniu oryginalnie i teraz go dopiero nadrabiam. I pewnie większość z was to wie, ale te Marvel Classiki wychodzą w troszkę mniejszym formacie. To jest ten większy, porównywalny w sumie gabarytowo do egmontowskich DC Deluxe. Zaraz o tym Surferze, ale najpierw wróćmy do tej muchy. Ten Moon Knight wyszedł tam około 7 kwietnia, jakoś w ogóle na przełomie miesiąca, marca i kwietnia, ale na Gildii było 7 kwietnia, ale widziałem, że chyba coś tam wcześniej już się przejawiało. Jeśli nie wiecie, jaka jest konwencja tych komiksów, tej serii Czerń, Biel i Krew, no to <laughs> hej, jaki komiks jest, każdy widzi. Czerń, biel i krew i czerwień. I to nie są jakieś archiwalia, które, nie wiem, Mucha wydaje po raz kolejny, bo wiele lat temu wyszły, wydane przez TM Semic.
Tylko te komiksy Czerń, Biel i Krew to akurat jest seria, która, ten cykl, który wychodzi w Stanach dosyć regularnie, w ostatnich latach, na bieżąco. Chyba to jest dosłownie kilka miesięcy po tym, jak komiks ukazał się w Stanach. 152 strony, papier kredowy w środku, na końcu okładki alternatywne. No właśnie, po kolei. Wolverine wyszedł, Carnage, Deadpool, Elektra, no i teraz mamy Moon Knighta. 75 zł okładkowej. Sama okładka jak standardowo u Muchy, śliska, błyszcząca, znaczy no śliska, no matowa, ale nie z folią soft touch, nie taka miękka, przyjemna w dotyku, tylko po prostu. Jakoś na przełomie marca, kwietnia Mucha też wydała Ascendera, tom czwarty, chyba ostatni, Jeffa Lemire'a, to jest tam kontynuacja Descendera. I zanim Egmoncik, honorowa wzmianka o innym wydawcy, którego akurat nic tutaj ze sobą nie mam. 12 kwietnia wyszedł tom trzeci Raz i na zawsze, a 19 kwietnia wyszedł, <laughs> nie, jak oglądacie to tak, już wyszedł, trzeci tom RIP. Twarda, tam jest trochę większa oprawa, bo to jest chyba europejski komiks, trochę większy format niż te, nie wiem, imidżowskie Boom Comics, które wydaje Non-Stop Comics, na przykład w przypadku tego Raz i na zawsze. Ale wróćmy do tego Egmontu i może przy okazji tego Silver Surfera wam pokażę. I nie wiem w sumie dlaczego, chyba pierwszy raz w historii zwlekałem z kupowaniem, z nadrabianiem Marvel Classic i w ogóle komiksów Marvela wydanych przez Egmont, chyba po raz pierwszy od 2015 roku, ale po prostu było tyle rzeczy do czytania, że już się nie mogłem odkopać. A ten Silver Surfer, wreszcie przeczytałem pierwszy tom i stwierdziłem, tak, tak, to jest świetne, muszę kupić drugi tom. Radek miał rację, Radek z Centrum Komiksów Disneya, Kaczkofan na Instagramie, miał zawsze rację, jak mówił mi: Jacek, to jest Doctor Who, <laughs> tylko w Marvelu. Z większym zacięciem romantycznym, tak, ale jakaś prawda w tym jest. Jak czytałem pierwszy tom, to zorientowałem się, że gdzieś już widziałem tę serię, gdzieś już czytałem tę serię wcześniej, więc albo było to w jakiejś wielkiej kolekcji komiksów Marvela, jakieś, nie wiem, pierwsze te 4-5 zeszytów, albo czytałem je w oryginale, nie wiem, jakoś w okolicach 2014-2015 roku, gdy czytałem rzeczywiście komiksy Marvela w oryginale. Wtedy miałem taką fazę. Później po prostu za dużo <laughs> komiksów na polskim rynku się wylało. Podoba mi się, polecam. Na końcu okładki alternatywne. Cała seria zamyka się w tych dwóch tomach, więc nie jest to jakieś zaangażowanie na ileś dziesiąt <laughs> albo naście przynajmniej tomów takiej grubości. Cena okładkowa 150 zł. W środku 14 zeszytów tej jakby, wydaje mi się, że to był volume 2 albo kolejny volume po tym Silver Surferze, który był wydany w poprzednim tomie. Twarda oprawa, śliska okładka z elementami lakieru wybiórczego tutaj, gdzie mamy postać Silver Surfera, tu gdzie jest logo, na grzbiecie tak samo, gdzie jest, o tutaj gdzie jest logo, z tyłu gdzie są kropki. Aczkolwiek to nie są czarne kropki na czerwonym tle, które są bardzo ważne dla tej serii komiksowej i dla bohaterki. Co mamy dalej? Bardziej bieżące rzeczy od Egmontu, bo tutaj jednak była ta zaległość kilkumiesięczna. Komiksy, o których będę mówić, wyszły 12 kwietnia.
Ogólnie 12 kwietnia też tam zaczęły pojawiać się jakieś na stanie dodruki Torgali. W poszukiwaniu ptaka czasu. Może od tego zaczniemy. Nie, to nie jest ten komiks, który wyszedł 12 kwietnia, więc znowu naginam zasady, aczkolwiek nigdy nie czytałem W poszukiwaniu ptaka czasu i chciałem spróbować i stwierdziłem, to jest idealna okazja, aczkolwiek w sumie to mógłby być każdy inny moment, ponieważ w tym miesiącu 12 kwietnia wyszedł tom 7 cyklu, uwaga, cyklu pierwszego. Ale to jest skomplikowana sprawa. Radek mi dzisiaj tu tłumaczył wiele godzin i myślę, że jakoś to wreszcie zrozumiałem. To, co widzicie przede mną, to jest cykl drugi. Muszla Ramora, komiks, który wyszedł jako pierwszy. Chronologicznie jest on pierwszym komiksem i cykl drugi to jest ten oryginalny cykl. Cykl pierwszy to jest cykl prequelowy, który wychodzi na bieżąco, którego właśnie siódmy tom wyszedł w tej chwili i który będzie wychodzić chyba jeszcze. Ale tak jak ja zawsze mówię, czytajcie w kolejności premier. I nie wiem, czy to się tyczy dokładnie tak samo tego, ale nie wiem, jeśli czytamy w kolejności premier, to nie da się wtopić. Jakby czytamy tak, jakby oryginalni czytelnicy mogli to czytać od początku. Jasne, później można sobie wrócić i czytać w innej kolejności, ale to jest Muszla Ramora, miękka oprawa, 34,99. Ten nowy tom kosztuje 40 zł, ale on ma też więcej stron, on ma 72 strony, ten ma 48. Więc jeśli chcecie się przymierzyć do nadrabiania, to tak się prezentuje ten tom, który nie jest premierowy <laughs> w tym miesiącu. Wygląda całkiem ładnie, a mnie to zaciekawiło. Takie przygodowe komiksy na dużych planszach. Jasne, dajcie mi to. Kolejny na liście jest Louca, tom 5, seria młodzieżowo-piłkarska. Oczywiście tych komiksów młodzieżowych teraz w tej pierwszej połowie miesiąca pojawiło się też całkiem sporo. Jakiś na przykład Frank, tom 5. Jeszcze nie przeczytałem tomu czwartego. Obiecałem sobie, że nie będę kupować kolejnych, jeśli nie przeczytam. Emma i Violetta, tom 5. Sixteen, tom 4 to jest trochę, znaczy trochę, to jest znacznie mniejszy format, bo to jest taki jeden jego ułamek, ale w twardej oprawie. Yakari, Kid Lucky, Podążaj za strzałą. Świat mitów nie do końca się liczy jako taki młodzieżowy komiks, aczkolwiek on też jest pewnie drukowany z takim zamysłem, że hej, szkoły kupią. <laughs> To ma pewien walor edukacyjny. Tezeusz i Minotaur w tym tomie 56 stron, 39 zł. Ale wróćmy do Luki. W przygotowaniu tom 6, jak widzicie, ładnie narysowana, emocjonująca, taka trochę nastoletnia, trochę coming of age, trochę komediowa seria. Z tych wszystkich ogólnych komiksów, które wydaje Egmont, chyba Louca jest moją ulubioną serią. Uuu, ale spoilery. Ale tam były spoilery. Sam komiks w troszkę większym gabarycie, tak samo jak, nie wiem, w poszukiwaniu ptaka czasu. Miękka oprawa ze skrzydełkami, śliska okładka, błyszcząca z przodu i z tyłu. 35 zł. Kolejnym komiksem jest Miki i 1000 Czarnych Piotrusiów, czyli te świetne, wielkogabarytowe komiksy z Mikim czy z Donaldem i innymi kaczomysimi bohaterami. 50 zł, twarda oprawa.
Na pewnym etapie Egmont zrezygnował z tych takich materiałowych grzbietów, które sprawiały, że to wydanie było jeszcze bardziej premium, aczkolwiek wiem, że są też ludzie, którzy nie lubią całkowicie tego, więc tutaj mamy stylizowany grzbiet na właśnie te materiałowe grzbiety, ale w logo mamy nie tylko lakier wybiórczy, tutaj gdzie mamy całą resztę, ale tutaj gdzie Miki jest ten właśnie lakier, ten metalizowany, ten czerwony, taki, który na przykład można znaleźć w Epic Collection, tak, konkretnie Spider-Manach. Epic Collection taki czerwony, chyba w Punisherze był niebieski. Z tyłu też lakier wybiórczy, a ogólnie cała okładka jest matowa. Ale zajrzyjmy do środka. Piękna wyklejka, absolutnie piękne rysunki, duże, pięknie namalowane plansze, stylizowane, średniowieczne klimaty. Och. I nie wyolbrzymiam tutaj. Naprawdę uwielbiam komiksy z tej serii. Ostatnio wyszedł ten komiks Miki Szalone Przygody, który był jeszcze na wyższym poziomie <laughs> bani, powiedziałbym, ponieważ tam jeszcze, tutaj mamy papier kredowy, ten śliski, tam był jeszcze papier offsetowy i to wszystko było stylizowane na takie stare właśnie magazyny, te pulpowe komiksy. Tutaj mamy coś bardziej w stylu Donżona, także na podwójnych stronach panoramiczne rysunki. Ach. No i w przygotowaniu Straszna Wyspa Myszki Miki, ale nie przegapcie poprzednich, bo już kilka z nich wyszło i każdy z nich jest warty uwagi. Zaczynając nawet od tej kawy Zombo, która wyszła już dobre kilka lat temu, która trochę przetarła szlak tym wszystkim innym komiksom od Glena. Grzbiet i ostatni komiks na dzisiaj, zanim wam go pokażę, jeszcze chyba 2 czy 3 komiksy, o których nie wspomniałem. Wyszedł teraz też tom 14 Garfielda, tego tłustego kociego trójpaku. Wyszedł też Hellblazer Mike'a Carey'ego, tom 2. A tutaj mamy Zagładę Gotham. Zagłada Gotham to nie jest komiks, który pojawia się po raz pierwszy na polskim rynku. Został wydany, myślałem, że tylko raz, ale ktoś mnie w komentarzach, za co jestem wdzięczny, upomniał, że był też wydany w ramach wielkiej kolekcji komiksów DC. W 2003 roku wydany przez Egmont w miękkiej oprawie, tam w tej właśnie wielkiej kolekcji komiksów DC, nie wiem czy konkretnie w tamtej, czy w Bohaterowie i Złoczyńcy, ale zakładam, że w tamtej pierwszej, bo była już wcześniej, a Bohaterowie i Złoczyńcy to jest nowa sprawa. W twardej oprawie, a tutaj mamy twardą oprawę z obwolutą. Pod spodem nie znajdziecie niespodzianek, standardowa, twarda oprawa. Komiks też niezbyt gruby, ponieważ 160 stron, znaczy nie jakiś bardzo chudy. Śliska obwoluta, 90 zł okładkowej. Będę trochę mniej ruszać tym, żebyście cokolwiek widzieli. Tak wygląda w całości, na pewno dla fanów Mike'a Mignoli, który jest jednym z autorów tego komiksu. Zajrzyjmy do środka. Oprócz scenariusza na okładce też było widać styl Mignoli. W samym komiksie nie. Rysunki stworzył kto inny. Troy Nixey. Papier kredowy w środku, standardowo jak to wydania DC Deluxe. Na końcu okładki alternatywne, czyli troszkę więcej Mignoli, szkice i inne bonusy. Na końcu posłowie Kamila Śmiałkowskiego. Jak widzicie, całkiem sporo wyszło tego DC Deluxe. To wszystko? Chyba tak. O Cedryku chyba nie wiem, czy mówiłem. Cedryk to jest komiks, który trochę wychodzi poza te wszystkie ogólnofamilijne serie. To jest też seria komediowa, też chyba frankofońska, Ale bardziej komediowa, bardziej gagowa. Trochę można powiedzieć, że dla każdego czytelnika tak naprawdę. Tom trzeci też wyszedł w tym miesiącu, 144 strony. A więc to są wszystkie komiksy, które chciałem wam pokazać dzisiaj. W drugiej połowie miesiąca, proszę państwa, w drugiej połowie miesiąca będzie Kaczogród, Cyberpunk, mangi egmontowskie kolejne, będzie Marvel Classic, będzie Straczyński, <laughs> będzie Amazing Spider-Man Straczyńskiego, będzie Batman Knightfall 5, więcej DC w miękkiej oprawie i sporo innych komiksów, ale nie tylko Egmontem człowiek żyje, ponieważ będzie też w sumie komiks, który teraz już wychodzi na dniach, ale jeszcze do mnie nie dotarł, czyli Arab Przyszłości 5 od Kultury Gniewu, ale też nowe wydawnictwo Nagle, które będzie mieć 3 komiksy w kwietniu, 26 kwietnia, czyli Krok po kroku, Friday Eda Brubakera oraz całej Pety. Twórcy m.in. Wonder Woman Martwa Ziemia. Świetnie wyglądający, świetnie napisany komiks i dlatego się hypuję na ten z całej Pety. Ale no tak jak mówiłem, pewnie będę to dzielić na kilka odcinków, może też coś wpadnie o mangach, <laughs> ponieważ moja komiksowa młodość odrodziła się po raz trzeci chyba w postaci mang, chociaż prawdę mówiąc to ja cały czas jestem w komiksowej młodości. <laughs> Dajcie mi znać, który z tych komiksów już macie na swoich półkach, którego nie macie, a który chcielibyście mieć, a jeśli jednak by się tak zdarzyło, że nie macie tych komiksów, to możecie je kupić klikając w linki, które się znajdują w opisie pod tym filmem. Linki do wyboru, porównywarki cen itd. itp. Wszystko pod spodem, tak jak zwykle. To wszystko na dzisiaj. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Na razie.